A więc siemano ludziska, witam was w czwartym odcinku już na tym kanale. No trwa daily, więc próbujemy dobić tym razem, myślę, że tak z 15 łapek w górę i niech dojdzie do następnego odcinka 5 subskrybentów, to będę bardzo zadowolony, ale przede wszystkim przedstawiam wam najpierw intro. Witam was już po intrze, a więc dzisiaj będziemy oczywiście skakać w Niżnym Tagile. No, klasyfikacja wygląda na następująco. No oczywiście Markus Eisenbichler, który dzisiaj w seriach próbnych naprawdę prezentował się dobrze przed Stochem, Wellingerem, Junshiro. Więc naprawdę dzisiaj możemy zobaczyć niezłe loty, czasem można nawet pod hill size obiektu. Stefan Huber zaczyna pierwszą serię konkursową i zaczyna skokiem przed, minimalnym przed punktem K, bo o 2 metry przed. Marius Lindvik to jest norweski zawodnik, który nas naprawdę zdziwił tym, że nie mamy go w drugiej serii. Wkrótce Tunturi, naprawdę ogromne straty, ale ten sezon no nie rozpoczyna bardzo dobrze Marius. Oprócz tego, że teraz miał bardzo dobre noty, to naprawdę trzeba daleko szukać pozytywów, żeby go taki na przykład znaleźć. Antti Aalto, kolejny z tych zawodników z czołówki, ląduje przed punktem K. Myślę, że w tym momencie to będzie lokata numer 2. Gregor Deschwanden to jest zawodnik szwajcarski. Też bardzo doświadczony, bo już prawie 26-letni. No doświadczony jak doświadczony, ale naprawdę już kilka lat już skacze, więc naprawdę czasem możemy widzieć z jego strony naprawdę dobre skoki, a czasami, no jak wiemy, jak to każdy skoczek może sobie schrzanić. Niko Kytosaho, zawodnik fiński, który przekracza w tym momencie punkt K. A tutaj mamy zdziwienie naprawdę. Tomek Pilch, no pierwszy z naszych, no najsłabszy, no widać tutaj też to, wszyscy to mówią, że to jest najsłabszy z naszych. No i teraz tylko to prezentuje. Skokiem też najsłabszym, chociaż nie jest ostatni, to nie prezentuje się w tym sezonie świetnie jakoś nad wyraz. Nie Tomek Pilch. Severin Freund, Niemiec to jest no naprawdę czasem umie skoczyć Severin, ale to nie jest chyba ta próba Severina Freunda. Jarkko Määttä. No warto być 31 przynajmniej, no bo wtedy dostaje się więcej punktów po prostu i tyle. No bo tutaj mamy łączne, ale Jarkko Määttä, no w tym momencie no to musi być już ostatnie miejsce. Johan André Forfang, kolejny Norweg, który miał być w czołówce, ale go nie ma. Tak możemy powiedzieć, i nie będzie go jeszcze po tym konkursie. No Johan André Forfang nie startuje najlepiej w tym sezonie, no bo myślę, że może lepiej skakać Johan. No może nie są też warunki pod niego, ale Jan Hörl na przykład teraz przekroczy 110 metr, jak nie przekroczy z punktu K oczywiście, no to nie jest punkt K, no bo to jest dopiero szóste miejsce, ale no to jest odległość. Marius Lindvik 122,5 metra. Myślę, że To ta odległość do Arti Aigro jest naprawdę prosta, naprawdę banalna wręcz. Artti Aigro potrafi czasami skakać bardzo ładnie, a ten skok będzie tylko dobry. Artiego Aigry. Andreas Stjernen, norweski skoczek naprawdę potrafiący bardzo daleko odlecieć. Czy tym razem też tak skoczy? Bardzo ładne wyjście z progu, dynamiczne. No to są Norweg, do czego nas przyzwyczaił, ale odległością no nas nie zachwyca, bądźmy sobie szczerzy. Wladimir Zografski, zawodnik jedyny z Bułgarii, który tylko prezentuje Bułgarię. No i widzimy, jak prezentuje ją. No dobrze, że mamy przynajmniej skoczka stamtąd. 96 metr, miejsce przedostatnie. Yuken Iwasa. Yuken Iwasa, no popatrzmy, jak ładny jest Niżny Tagił. No naprawdę, no to jak ładny może być Niżny, to jest wow. A Yuken Iwasa ląduje przed punktem K. Dopiero szóste miejsce. No tutaj też noty będą grać faktycznie no tą rolę. Noty grają okropnie mocną rolę. Timi Zajc. Ten zawodnik wraca do Pucharu Świata i może wrócić naprawdę w dobrym stylu, bo od dzisiaj lepszego skoku, tak szczerze, możemy nie zobaczyć. Bo te skoki naprawdę nie wyglądają ładnie. No ale my tutaj też nie oczekujemy na początku, ale taki Marius Lindvik tutaj powinien jeszcze dalej skoczyć, a Andres Fannemel. No to jest już skok na poziomie dzisiejszego konkursu. Ziga Jelar. To jest kolejny zawodnik, który potrafi tutaj przeskoczyć heel size obiektu, jeżeli się by postarał i leci nisko, nisko, nisko i dobry skok Zigi Jelara. To będzie dopiero piąte miejsce przez noty, ale ogólnie to był bardzo dobry skok. Można pochwalić za ten skok Zigę. Filip Aschenwald. Filip Aschenwald, dobre odbicie, do czego nas przyzwyczaja i ładnie, tylko myślę, że to jest za bardzo pasywnie jest tam pod koniec. No jeszcze jak przypycha, no to on tutaj nie złapie wiatru pod narty. No tak mi się przynajmniej wydaje. Myślę, że Państwu też tak się wydaje. Kuba Wolny. Kuba Wolny też potrafi ładnie polecieć i skacze za punkt K. Za punkt K, bardzo ważne to jest dla skoczka z Zakopanego. Martin Hamann, bardzo dobrym odbiciem dysponuje Hamann i co teraz potwierdzi, to będzie bardzo dobry skok za punkt K. No teraz ten poziom tego konkursu jakby się zwiększył. Tilen Martol czy Andrzej Schwanemer? Zobaczymy pierwszego zawodnika już na pewno teraz w drugiej serii. Tilen Bartoli, już możemy powiedzieć, że to jest Andrzej Schwanemer. Już możemy powiedzieć, że to jest Andrzej Schwanemer. A teraz Filip Aschenwald czy Casey Larson. Dla Casey'ego Larsona to jest fajne to, że on w ogóle może zdobywać punkty i może z takim numerkiem startować, a to może być kolejna bomba w wykonaniu Casey'ego Larsena. No to gdyby to nie były dwie nogi, to już by był awans. No niestety. Bo najlepsza odległość. Pius Paszke czy Martin Hamann. Będzie Niemiec. Myślę, że to dla Niemców w ogóle jest naprawdę na pozytywne no, wrażenie, że Niemców będziemy widzieć w drugiej serii, bo ostatnio Karl Geiger z Markusem Eisenbichlerem zazwyczaj tylko punktowali. Gregor Schlierenzauer. Gregor Schlierenzauer. To jest zawodnik, no.
Potrafiący naprawdę czasami odlecieć, a czasami sobie tak swali skok, ale teraz chyba potrafiący odlecieć. Myślę, że będzie to czołówka po pierwszej serii. Świetne noty przy okazji. Ogromna przewaga nad Fanemelem. No zobaczymy, zobaczymy. Ammann czy Casey? No Ammann musi wylądować na 129 dwiema nogami. No wątpię w to, ale czy Simon Ammann ładnie leci? Upada. To nie jest najlepszy dla Ammanna w tym momencie upadek. Będziemy mieć Polaka. Ale stresuje nas wiadomość o Simonie Ammannie. Przynajmniej nie, nie wiem jak państwa. Paweł Wąsek też zapał ten ostatnio tą lepszą formę. Trzeba skakać pod heel size, ale oni są ex aequo z Gregorem Schlierenzauerem. Mackenzie Boyd Clowes. Mackenzie Boyd Clowes. Kanadyjczyk, który punktował, to było już zdziwieniem, ale teraz wyciąga dobry, dobry skok wyciągnął z tego tak czy siak. Dawid Kubacki, liczyliśmy tak szczerze, myślę, że na nieco więcej po Dawidzie Kubackim niż na taki słaby skok, ale Dawid teraz, to jest ta wysokość, to jest ten skok! Dawida Kubackiego, którego znamy właśnie z takich skoków. Piąta lokata, małe straty do trzeciego miejsca. Bo akurat do pierwszego, no to tutaj będzie ciężko konkurować. Myślę, że Yuki Sacie będzie ciężko, no co dopiero takiemu Kamilowi Stochowi lub Markusowi Eisenbichlerowi, ale Yuki Sato się nie poddaje i skacze świetnie na trzecią lokatę z małymi stratami, bo aż tylko jeden punkt, a nie aż. 29 zawodników skakało, Kuba Wolny ostatni z awansem, Team Zajc, no trzeba lekutko za punkt Klimuś. Myślę, że to nie jest wyzwanie dla takiego zawodnika, jakim jest Klemens Murańka. I myślę, że to nie jest ogółem wyzwanie, bo Klemens Murańka skacze dużo, dużo dalej i ląduje dużo, dużo ładniej i dużo, dużo dalej. Karl Geiger. To jest nadzieja na czołową dziesiątkę, myślę, że Karl Geiger, bo potrafi tutaj nawet do top 5 jeszcze wejść, no bo te konkursy od groma. I Karl Geiger ląduje za 125 metrze na 127 świetnymi notami, dlatego wywindowało go aż tak wysoko. Wiemy, że Daniel Huber lubi sobie czasem skrzaczyć totalnie skok, ale czy tym razem też tak będzie? Daniel właśnie Huber. Daniel i skrzaczył ten skok. To jest to, o czym mówiliśmy, że naprawdę Daniel Huber czasami wygląda świetnie, a czasami tak jak teraz. I Timi Zajca witamy w drugiej serii. No to, że punktuje drugi raz z rzędu, to jest naprawdę dla Timiego ogromnie fajna rzecz. Team Daniel Andre Tande będziemy mieć Norwega, ale będziemy mieć Daniela Andre Tandego niż Mariusa Lindvika. Michal Hayböck. Michal Hayböck, no to jest jednak zawodnik, myślę, że który na pewno co najmniej dzisiaj zdobędzie 10 punktów. A co, czy celuje więcej? Myślę, że tak. Po tym skoku możemy się spodziewać w drugiej serii owoców, tak szczerze. Najlepszy skok, prawie że najlepsze noty, no to wywindowuje go to na pierwsze miejsce. Pierwszy Michal Hayböck, drugi Gregor Schlierenzauer. No i ex aequo oczywiście z naszym Polakiem, Domen Prevc. Przepraszam, Peter Prevc, no mylą mi się ci bracia Prevcowie. Ósme miejsce, Paweł Wąsek, przepraszam, to jest Domen Prevc troszeczkę wyżej. Powiedzieli, mamut przyjdzie, przyjdą i oni. No, naprawdę groźne słowa. Myślę, że i można im to w tym zaufać, że Domen Prevc teraz skoczy lepiej od Lindvika. Skakuje, ależ dużo szczęścia, no mają. Kolejny Norweg będzie w drugiej serii. Ale myślę, że jednak to będzie Robert Johansson, przecież to jest rekordzista tego obiektu. Robert Johansson, dobry skok, no nie ma dzisiaj tych warunków, aż żeby aż tak daleko poszybować. Halvor Egner Granerud, tak czy siak wywindował się na bardzo dobre miejsce Halvor, ale czy tym razem będzie dobry skok? Słabe odbicie i myślę, że nie będzie, nie będzie, nie będzie Halvora Egnera Graneruta. Już możemy to w tym momencie powiedzieć, bo to jest miejsce dopiero 31. Miejmy nadzieję, że taka historia nie przydarzy się Aleksandrowi Zniszczałowi, ale my już widzimy, że nie, bo Olek bardzo wysoko naszybował nad zeskokiem i wylądował bezpiecznie na 129 metrze. Brawo, Olek. Bor Pawlowcic łapie tą zwyżkę formy, co widać. Co było widać szczególnie w Wrestling Grand Prix i to dopiero teraz jeszcze lepiej mu może skakać Bor. No to nie jest... To jest przeciętna jego umiejętność, naprawdę potrafi dalej. Ryoyu Kobayashi, rozpoczynamy czołową dziesiątkę Pucharu Świata, a rozpoczynają wspomniany już Ryoyu Kobayashi. Ryoyu energiczne wyjście na progu, tak jak zawsze przyzwyczaja nas do tego po prostu już Ryoyu. I ląduje dopiero na 128 metrze, a na pozycji numer 6. No, nie z dużą stratą do Hayböcka. Ale jednak z jaką stratą? Konstantin Schmidt, no niemiecki skoczek, którego teraz zobaczymy z dobrym skokiem, no na pewno z drugą serią, co jest na plus dla takiego młodego zawodnika. 22 miejsce, Marius Lindvik, Niko Kytösaho pierwszym oczekującym. Miejmy nadzieję, że to oczekujące miejsce poczeka jeszcze po skoku Andrzeja Stękały. I na pewno tak będzie. Andrzej skacze ponad 125 metrów. No ta strata jednak jest duża do czołówki, ale no zawsze coś, no. Zawsze coś. Stefan Kraft, naprawdę potrafiący bardzo dobrze skakać. Stefan Kraft. Stefan Kraft skacze daleko, ależ no były te wiatry pod narty. No niestety, no bardzo ładnym skokiem popisuje się Stefan Kraft, ustanawia po prostu nowy rekord skoczni i nie mamy co do gadania. Keiichi Sato, kolejny zawodnik z czołówki. No oczywiście teraz tylko będą ci zawodnicy z czołówki, ale Keiichi szybuje nisko i łapie to noszenie tak jak każdy i ląduje ponad 125 metrem, dokładnie na 128 metrze, bardzo dobre noty. No i mamy czołówkę. Piotrek Żyła, który prowadził po pierwszej serii w Kuusamo. Znaczy teraz odda dużo lepszy skok, miejmy nadzieję, że też będzie prowadził, tylko ta druga seria inaczej się potoczy, no nie będzie prowadził, ale będzie w czołówce. Piotrek Żyła, no przyzwyczaiła nas do tych lepszych cały czas skoków, bo ostatnio wygląda naprawdę Piotrek bardzo dobrze. Ale Junshiro Kobayashi również się obudził, co jest już złym znakiem, bo wiemy, jak potrafi skakać Junshiro i teraz potwierdza to No przeciętnym skokiem, chociaż tam jest naprawdę w czołówce jest gęsto, no łatwo jest potem wyminąć. No będą rotacje, myślę, że na pozycjach Andy Wellinger oczywiście agresywnie i ta druga faza lotu jak zawsze ratuje mu pupę. Pierwsza lokata, no niestety, no Niemiec będzie w top 3 po pierwszej serii, no. Andreas Wellinger naprawdę prezentuje ostatnio bardzo dobrą formę, a Kamil Stoch, nie zobaczymy Kamila w drugiej serii. No niestety to stało się faktem, no Kamila Stocha nie zobaczymy w drugiej serii. Niko Kytosaho, no niestety, no Kamil Stoch, no będzie ciężko teraz to wszystko odrobić, tą całą klasyfikację generalną Pucharu Świata. No Markus Eisenbichler będzie, Niemiec wygra dzisiejszą pierwszą serię. No i tym Niemcem będzie Andy Wellinger, bo dopiero 11. lokatę zajmie Eisenbichler, który traci do trzeciego miejsca 3 punkty, naprawdę małe straty. No później mamy trzech Austriaków, trzech Polaków, trzech Japończyków, ależ to wygląda. Jeden Niemiec, Andreas Wellinger, trzech Austriaków, Kraft, Hayböck, Schlierenzauer. Później mamy trzech Polaków, Wąsek, Żyła, Zniszczoł. Później mamy trzech Japończyków, Yukiya, Ryoyu, Keiichi. A więc to jest koniec pierwszej serii. No ostatni, który awansował, któremu dał awans Kamil Stoch, to był Niko Kytosaho. No już wymieniłem Wellinger, Kraft, Hayböck, to jest top 3, a więc cześć siemanko, do następnego odcinka.